Magda Adamowicz, dobry wieczór. W wielu regionach Polski już zagrzmiało, pojawił się nawet grad i superkomórki burzowe. Alerty R C B zostały dziś wysłane do wszystkich mieszkańców Polski, a prognozy na najbliższe dni tylko potwierdzają tę całą gamę niebezpiecznych zjawisk pogodowych. Na początek jednak przyjrzymy się sytuacji barycznej nad naszym kontynentem. Polska dostała się pod wpływ wieloośrodkowego układu barycznego niskiego ciśnienia z nad północnego Atlantyku oraz nad Skandynawii. To właśnie z tym układem związany jest front atmosferyczny, który rozciąga się od Skandynawii przez Polskę aż po Francję. I to na tym froncie występują takie zjawiska jak większe zachmurzenie, opady deszczu, a również burze, które lokalnie, tak jak dziś w Polsce, mają charakter gwałtowny. Jednocześnie ten front atmosferyczny niczym bariera nad naszym kontynentem oddziela dwie zupełnie różne masy powietrza. Najcieplej było dziś między innymi w Hiszpanii, ale też we Włoszech czy w Turcji. Tutaj temperatura wzrosła do trzydziestu siedmiu stopni. A po drugiej części naszego kontynentu Norwegia, gdzie temperatura spadała do minus dwóch stopni i to chłodniejsze, zdecydowanie chłodniejsze powietrze płynie teraz za frontem atmosferycznym między innymi do Polski. A ta noc przyniesie nam jeszcze wyładowania atmosferyczne na północy kraju, na wschodzie oraz na południowym wschodzie. W pozostałych regionach prognozujemy przelotne opady deszczu, a bez opadów jedynie na południowym zachodzie. To będzie jednocześnie ciepła noc. Na termometrach jedenaście stopni w Szczecinie, czternaście w Łodzi, piętnaście w Warszawie, a najcieplej będzie na południowym wschodzie. W Rzeszowie i w Lublinie prognozujemy szesnaście stopni. Dzień cały czas będzie burzowy, deszczowy i dynamiczny. Opadów deszczu możemy spodziewać się wszędzie, ale i zagrzmieć może w zasadzie we wszystkich regionach. Przejaśnienia też będą się pojawiać, ale na termometrach już zdecydowanie niższe wartości po przejściu frontu atmosferycznego. Tylko osiemnaście stopni w najcieplejszym momencie dnia prognozujemy w Szczecinie, dwadzieścia stopni w Poznaniu, w Łodzi, dwadzieścia jeden w Warszawie. Najcieplej znowu w Lublinie i w Rzeszowie, tutaj dwadzieścia dwa stopnie. Wiatr poza burzami będzie słaby i umiarkowany, ale w burzach może powiać mocniej. Do tego ulewne opady deszczu do dwudziestu pięciu litrów wody na metr kwadratowy. Ale kolejne dni to aura już zdecydowanie łagodniejsza. W poniedziałek burze prognozujemy już tylko na północnym wschodzie. W pozostałych regionach jeszcze przelotny deszcz, ale na termometrach niskie wartości, chyba nie takie, jakich byśmy oczekiwali na początku czerwca. Od szesnastu do dziewiętnastu stopni w poniedziałek, a we wtorek od piętnastu do dwudziestu. Przelotne opady deszczu jedynie na północy kraju. W środę znowu kolejna porcja deszczu, niewielkiego, ale może wystąpić wszędzie. Termometry wskażą od szesnastu do dwudziestu stopni. Z kolei w czwartek aura zdecydowanie się poprawi, będzie łagodnie, momentami słonecznie, a na termometrach od osiemnastu do dwudziestu trzech stopni. A kolejny weekend to powrót bardzo wysokich wartości na termometrach. O pogodzie to wszystko. Dobrego wieczoru.